<laughs> Cześć, witam was, kochani, bardzo serdecznie. Wróciłem z Duparyża. Pojechaliśmy z Duparyża. Pojechaliśmy do Duparyża zobaczyć Big Bena, ale tam go nie było. Skłamaliście mnie. Nieważne, kochani, dzisiaj już się mogę doczekać, co będzie się dzisiaj działo w dzisiejszym odcinku. A, mózg rozwalony, kochani. W dzisiejszym odcinku pokażę wam mnóstwo zdjęć z Paryża oraz filmów, gdzie tam Sid był na tym i po prostu wszystko zobaczycie. I mnóstwo informacji odnośnie paczki modów. Kochani, uwaga, wielkie święto. Mówiłem wam, że paczka modów będzie w wakacje. No a za tydzień mamy wakacje, więc będzie paczka modów. W piątek o godzinie 18 rozdaję wam dwie paczki only premium. Super paczki, jedna tam chyba 76 modów dla słabych komputerów, druga 125 modów na mocne komputery, także obecnie największa paczka na necie w ogóle. Ta duża paczka dla was jest nawet większa niż ta, na której my teraz gramy, także wyobraźcie sobie, co będziecie mieli. Paczki będą rozdane na live w piątek o 18, tak jest. Ale oczywiście ci, którzy nie będą na live, bo na przykład nie mogą, będą mogli sobie normalnie tą paczkę pobrać ze strony drollercasterworld.pl, na którą serdecznie was zapraszam, ponieważ tam jest dynmapa i bardzo serdecznie proszę tam śledzić wszystko, bo tam się paczki pojawią i one będą tam do pobrania totalnie za darmo. Tak, paczki będą totalnie za darmo do pobrania, bez żadnych ukrytych kliknięć czy cudów, po prostu pobieracie, instalujecie i wam działa albo nie działa. Postaramy się bardzo serdecznie dotrzymać tego terminu, czyli piątek 18. Jeśli by się coś nie udało, pamiętajcie, to nie krzyczcie od razu, tylko się uzbrójcie w cierpliwość i będą paczka na pewno, ale robimy, całą gębą robimy, sarpiemy tą paczkę, o tak, tak ją sarpiemy, żeby ona dla was powstała, kochani, niesamowicie. A dzisiejszy odcinek będzie strasznie wspominkowy, jeśli chodzi o Paryż. Byłem w Paryżu. A co się tam działo? Ileż tam po prostu było pięknych pań z wąsami, jeszcze w dodatku czarnych. Czarne panie z wąsami są piękne. Ale nieważne, kochani. Zanim będę wam opowiadał wszystkie zdjęcia, pokazywał z Paryża, to udam się na mój statek i popłynę po prostu do mojego wioski. Tak, płynę do wioski, także wbijamy na okręt. Barierki, uwaga, płyniemy, żeby się tylko nie zmoczyć. O, patrzcie, płaska pod moim... Masakra, płaska taka jak delfin normalnie, niesamowita. Dobra, wyskakujemy tutaj i będziemy zaraz odpalać nasz statek. A! Fuck!
Wow! O, cześć, cześć Sid.
Batman! Co ty nie to...
Sid.
Kurczę, nie to pezem, przestraszyłeś mnie nim normalnie strasznie.
No.
Cześć, cześć, Mabil, bot ma... Ej, zabija się on!
To mu się... Czekaj, czekaj, uratuję go.
Ratuj go!
Jest, dobra.
O, dobrze, bo się by Batmobil zabił.
Czekaj, to ja go tutaj go dam.
Co ty, jak ty tu trafiłeś?
No, słuchaj, przyleciałem do ciebie, bo mam teraz za niedługo wyprawę.
No? No masz, no widziałem, no i co?
I tak, no, odpoczynkową.
No?
No i słuchaj, no i ja robię to tak naprawdę, ponieważ jestem zdesperowany, bo Żul planował na mnie zrobić zamach.
Co, Zul? Jak to?
Wyzywa mnie, że precz z komuną i ten. Ja po prostu mam tego dosyć. Ja chcę już nie startować.
Ej, Batman, ale ja słyszałem, że ty chcesz wprowadzić ustrój komunistyczny na serwerze.
No tak, no chciałem wprowadzić te podatki, ale to nie mają być takie podatki, że mam po prostu ich wszystkich.
Ale to Zul ci kazał to wprowadzić, czy sam chciałeś?
No tak, no Żul najpierw ze mną rozmawiał i mówił mi, że mam to wprowadzić, że on tam.
<gasps> Czyli on cię steroryzował, żebyś ty zrobił ustrój, a potem chciał ciebie jakby O, żeż mordę, to tak on to planuje, widzowie kochani, widzieliście wy?
Tak. Tak. No właśnie.
Aha, czyli on, Zul, chciał, żebyś ty kandydował, żeby on też, żebyś się zajął wszystkim zorganizowaniem, bo on nie ma pieniędzy, żeby on nie może wygrać teraz w wyborach.
Tak. Tak. Tak, właśnie.
Człowieku, musimy zrobić wszystko, żeby on nie grał w niewyborach. Okej, powiedz na swojej kampanii wyborczej, przed wyjazdem, zostaw taką księgę, w której będzie zapisany twój program partii, że wszystko będzie za darmo, to wtedy wygrasz.
No. Tak. Mhm. Rozumiem. Dobra, no bo słuchaj, bo to miało być tak, nie?
Tak mi się wydaje.
Chciałem to wprowadzić.
No.
Zupełnie nie po takiej myśli tego żula, bo to miało być dla pomoc później, że jakby komuś się coś stało, to by wpłacać.
No. A on ci kazał tak mówić, ja rozumiem. Ja rozumiem.
A on mi kazał tak tą przemowę powiedzieć i ja po prostu teraz jestem załamany, nie?
Dobra.
Wolę teraz, żeby to wszystko ze mnie spadło, nie chcę być już ten i dlatego planuję wyjechać na wakacje.
Nie, zrobimy tak. Wygrasz sobie te wybory. Wygrasz wybory, zrobimy, że wygrasz wybory, tylko musisz w swojej książce powiedzieć, że wszystko za darmo będzie.
Mhm.
To wtedy wygrasz.
No, rozumiem, rozumiem.
No. I wtedy Zul nie wygra i będziemy mieli dalej spokojne państwo, bo jak on wygra, to o stary, przerąbany. Jak on wygra, to mamy ustrój komunistyczny.
No. Komunę straszną mamy wtedy, no i on mi po prostu tak kazał to gadać i no nie wiem, co on zrobił.
No. Dobrze. Dobrze zrobiłeś, że do mnie przyszedłeś z tym, bo ja dopiero wróciłem teraz i dlatego mnie nie było. Dobra, wsiadaj na gacka i spadaj, nic się nie martw, pakuj się na wyprawę, leć i tak jak mówię, napisz takie coś, żeby wszystko było...
Dobra. Dobra. Mhm.
Aha, to twoja głowa czy Batmana?
Okej.
Nie, to twoja. <laughs> Śmieszna. Dobra, Batman, leć, spadaj, wszystko będzie dobrze.
No śmieszne. Dobra, no okej.
Wygrasz wybory, będziemy mieli spokojne państwo, cześć.
Dobra, no na razie.
Ale w drugą stronę do domu jest.
Drugą? Dobra, no na razie, pa pa.
Ta, w drugą, tam. Fajnie. Cześć, papa Batman, cześć.
Pa.
Ale ten Batman to jest normalnie, patrzcie jak ten Zul, kurde, pod moją nieobecność zrobił jakieś, kurde, państwo i tego biednego Batmana w to wszystko wciągnął, ale nie martwcie się, ja to załatwię. Ja to załatwię, żeby on nie wygrał na tych wyborach, już ja na to załatwię. W ogóle z Zurem to jest normalnie masakra, co tam było z nim w tym Paryżu, z tym Zurem, słuchajcie, on chciał zjadać delfiny, jak byliśmy w parku wodnym i delfiny oglądaliśmy, on chciał je zjadać, to był po prostu koszmar. Ale zaczniemy, słuchajcie, od takiego filmu, ja tutaj włączam statek, żeby już płynąć. What? A kurczę, taki mały crash był, ale to nic, już wszystko działa i płyniemy, kochani, skierowujemy się w stronę naszej wioski. Ja mam nadzieję, że ja dobrą stronę wybieram. Poczekajcie, tak, ona będzie gdzieś, na pewno będziemy gdzieś płynąć sami. Teraz słuchajcie, jak jesteśmy już tutaj przy wodnych klimatach, to zobaczcie sobie pierwszy film, w którym to siedziałem razem z Michałem, on kręcił, słuchajcie, jak delfiny skaczą w parku Asterixa. Co to był za wyczyn, kochani? Oglądajcie sobie, właśnie wam teraz puszczam, a ja płynę statkiem. Oglądajcie sobie najśmieszniejsze momenty, Michał wam będzie może komentował je, także patrzcie!
I witam was bardzo serdecznie, kochani, ja nazywam się Michał, jestem z kanału drollercaster. Korzystając z okazji, że Sid puścił wam film z parku Asterixa, z pokazu delfinów, na którym razem byliśmy w Paryżu, chciałbym wam sprzedać kilka informacji, jeszcze raz wyraźnie wam powiedzieć, że zaczynamy, kochani, wakacje, że na moim kanale ruszają wakacje pełną gębą i będą w piątek o 18:00. Sid już o tym mówił, ja jeszcze przypomnę, rozdawane dwie paczki modów dla was, kochani. Za chwilę będziemy startować z nowym sezonem drollercaster World. Oj, będzie się działo, takiej rozwałki serwerowej jeszcze nie widzieliście. To będzie najlepszy serwer, jaki istnieje w Polsce. Mam taką nadzieję. Robię go codziennie po tyle godzin, że to musi się na pewno udać. Będzie nowa strona, będzie mnóstwo różnych nowych inicjatyw i będzie w przyszłości również serwer dla widzów. Tak jest! Jedziemy z tym koksem, dlaczego by nie? Robimy serwer dla widzów, tak jest. Ale to dopiero po drugiej edycji drollercaster World, czyli po następnym sezonie drollercaster World, czyli to będzie gdzieś pod koniec wakacji, ależ ten delfin teraz nie chycił tej piłki. Rewelacyjna sprawa, kochani, ja oddaję wam już Sida, ponieważ kończą się pokazy delfinów, będą jeszcze pokazy samochodów, także oglądajcie odcinek do końca, ponieważ
Ale mega te delfinki, no nie, normalnie, słuchajcie, ta foka to była taka super ekscytująca, strasznie się bardzo mi to podobało, mam nadzieję, że wam też się to podobało.
mnóstwo informacji. To nie była foka, Sid, to był delfin.
Ja bardzo, bardzo chciałbym was wszystkich, kochani, zabrać kiedyś do tego Disneylandu. Ale ta wyspa fajnie wygląda. Chciałbym was zagrać do Disney Worldu, do Disneylandu, do Disney, nie no Disney, tylko do parku Asterixa, do wszystkich parków w Europie. Chciałbym was pozabierać i będę robił taką niedługo inicjatywę, czy niedługo, za długo, no bardzo długo, ale myślę, że uda mi się was zabrać z takiego parku kiedyś, także będzie spoko. Kochani, teraz tak, jeszcze płyniemy, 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 dopływamy do naszej tutaj wioski. Kochani, teraz tak, tutaj trzeba uważać, bo Smafi Dealer rozbili się o skałę lodową, żebym ja się nie rozbił, bo to byłby po prostu O, widać już po prostu naszą wyspę. Także dopływamy. Teraz patrzcie, kochani. Byłem na wieży Eiffla, tak, wspinałem się na wieżę Eiffla i tam na wieżę Eiffla jak się wspinałem, to był taki motyw, że na samą górę jak się wchodzi, to był taki koleś, który był zawieszony, taki manekin był taki, który był zawieszony tak jak kiedyś, jak tam pracowali pracownicy, to oni byli właśnie tak podwieszeni, patrzcie, pyk. I to jest po prostu prawie na środku wieży Eiffla, więc tam na dole pod nim jest taka potężna przepaść, ja się bym bał na jego miejscu, to była masakra. To na mnie zrobiło potężne wrażenie, to, że on tak się po prostu nie bał. I ja mówiłem do niego, on nie odzywał się, potem Michał mi powiedział, że nie mów do niego, bo to jest tylko manekin. Mówię, okej, dobra, rozumiem, że manekin, Boże, dlaczego tak od razu musisz krzyczeć? O kurde, co tam się pali? Aha, to są fabryki Wicha, dobra. Dopływamy i w momencie jak dopływamy, chcę wam pokazać, bo teraz były delfinki, czyli coś dla dziewczynek, umówmy się, dziewczynkom się podobają delfinki, a teraz coś dla też dziewczynek i dla chłopaków, dla tych, którzy robią motoryzację, ponieważ byłem w Disneylandzie na pokazie samochodowym. Tak, samochody takie super jeździły i teraz ten pokaz specjalnie dla was. Uwaga, macie go!
Tak jest, taki był pokaz, takie były samochody. Niesamowite, a teraz patrzcie, dopłynęliśmy do naszej cudownej wioski. I kochani, teraz pora pogadać troszkę mniej już o Paryżu. Jeszcze wam pokazuję teraz kilka zdjęć w trakcie tego odcinka, wam wyskakują zdjęcia, gdzie był sid z wieży Eiffla oraz samego Paryża, kilka takich fajnych fotek, ale one już nie są tak ważne. Ja teraz będę cofał do mojego garażu i będę wam opowiadał wam będę o nowym sezonie Drollercaster World. Tak jest, kochani, ponieważ zbliża się nowy sezon Drollercaster World, będzie oczywiście dużo więcej modów i będzie troszkę tajemniczej, będzie troszkę inaczej.
Będzie fabularnie i nie tylko, jak zawsze, także będzie super, będzie naprawdę mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo atrakcji. Gadałem, jak byłem w Paryżu z Mandziem, Mandzio bardzo chce na serwer dołączyć, także myślę, że Mandzio dołączy, myślę, że możemy spodziewać się też ciastka, ale generalnie pamiętajcie, kochani, że to jest serwer dla youtuberów i widzowie na ten serwer nie mogą wbić, bo pytacie mnie często, czy można wbić na Drollercaster World. Nie, nie można, to jest serwer dla youtuberów, natomiast będzie serwer po drugiej edycji Drollercaster World, bo druga edycja będzie specjalna i po tej drugiej edycji zrobię serwer. Najpierw wszystko po kolei musi być, prawda? Najpierw musimy zrobić dla was paczkę modów, żeby była. Musimy zrobić stronę internetową, bo cały czas ta strona wygląda beznadziejnie i musimy ją zrobić. Musimy bardzo dużo rzeczy przerobić, żeby to wszystko działało. Nie można wszystkiego naraz zrobić. Więc najpierw w piątek najbliższy zrobimy paczki, potem zrobimy otwarcie wielkie nowego sezonu Drollercaster World z taką masakryczną po prostu ilością modów i po prostu rewelacyjną zabawą. Nie, będzie naprawdę tak rewelacyjnie, że jeszcze tak nie było. Musimy zrobić wszystkie grafiki pod to, musimy to wszystko zapiąć na ostatni guzik i potem zacznę robić dla was serwer, który będzie nazywał się Drollercaster Planet. I to będzie serwer dla was. To już nie będzie serwer dla youtuberów, tylko dla was, na którym ja też będę od czasu do czasu, po prostu będzie można ze mną tam pograć. To nie będzie serwer minigamesowy, to będzie serwer taki właśnie identyczny jak druga edycja Drollercaster World. Także wtedy będzie można dopiero pograć na tym serwerze, ale na razie nie można. Na razie ta edycja druga jest dalej dla youtuberów i tylko do oglądania dla widzów, bo ponieważ to jest niegotowe. To wszystko się będzie tworzyło w trakcie i po prostu jak to stworzymy dopiero idealnie, to wtedy będę mógł zrobić dla was serwer. Czy my dobrze wpływamy, dobrze cofamy? Kurde, jakim ja jestem piratem. To jest... O fuck! No i się pochwaliłem. Wszystko się rozkręca, wakacje, czas zacząć i ciśniemy, kochani. Ja dzisiaj kończę już odcinek, ponieważ to jest taki odcinek przywitalny po moim powrocie, żeby wszystko poukładać, poopowiadać wam. Jeżeli czegoś nie zapamiętaliście, to pooglądajcie go jeszcze raz, zostawcie łapkę w górę i kochani, następny odcinek jest... Teraz jest wtorek, więc następny jest środa, w czwartek. Następny odcinek w czwartek jest epicki. To wam od razu mówię, że to jest rozwalony mózg. Będę ten odcinek nagrywał z Kajkiem, także do zobaczenia w czwartek na Seed House'ie, takim pełnoprawnym, a to był taki Seed House informacyjny, wyjaśniliśmy sporo spraw i do zobaczenia w następnym odcinku w czwartek. Pa pa! Dzięki za oglądanie do końca. Link do subskrypcji znajdziesz tu. Kliknij. Pamiętaj też o komentarzu i łapce w górę. Do zobaczenia już wkrótce!